Ismael. Mijały lata, a Abram i Sara nadal nie mieli dzieci. Jednak bardzo ich pragnęli. Zanosili do Boga wiele modlitw w tej sprawie. Sara straciła już wiarę po tylu latach oczekiwania. Nic z tego nie będzie. Jesteśmy już za starzy, myślała. Moglibyśmy już być dziadkami, ale nie rodzicami. Potem Sara powiedziała do Abrama: weź moją służącą Hagar. W tamtych czasach często zdarzało się, że mężczyzna miał dwie żony. Nikt nie myślał, że to jest złe. Jednak Pan Bóg był temu przeciwny. Tak więc Abram wziął sobie za żonę Hagar, która nie chciała już teraz być służącą. Kłóciła się z Sarą często i w końcu doszło do tego, że Hagar chciała odejść na pustynię. Pan Bóg zatrzymał ją jednak i powiedział, żeby zawróciła, ponieważ urodzi syna i nazwie go Ismael. Rzeczywiście tak się stało. Abram bardzo się cieszył z narodzin syna, jednak Hagar nie zmieniła swojego zachowania w stosunku do Sary. Pomiędzy nimi panowała niezgoda. Skąd się to wzięło? Z powodu niecierpliwości Sary. Abram kochał syna i starał się go nauczyć tego wszystkiego, co powinien wiedzieć i umieć dobry pasterz. Ludzie wokół mówili, że Ismael odziedziczy wszystko, co teraz należy do Abrama. Jednak Pan Bóg myślał inaczej. Kiedy Abram miał prawie 100 lat, Pan Bóg po raz kolejny go odwiedził i powiedział: ja jestem Bogiem Wszechmogącym. Tak, Abram powinien był o tym pamiętać i wierzyć, że Boże Słowo wypełni się. I znowu Pan Bóg powiedział mu o synu, którego ma nazwać Izaak.
I od którego będą pochodzić całe narody. Pan Bóg zmienił też imię Abrama na Abraham, co znaczy ojciec wielu narodów.